Kaszmir to luksusowa wełna, która pochodzi od kóz kaszmirskich, to już sobie ustaliliśmy. Najbardziej jakościowy i luksusowy kaszmir pochodzi z okolic brzucha i wyczesywany jest ręcznie. Jaki kaszmir znajdziemy w sieciówkach, też już wiemy. Znaleźć prawdziwy kaszmir to nie lada wyzwanie. Kaszmir Specjalist to mała, rodzinna firma, która dostarcza najwyższej jakości kaszmir w niezliczonej ilości kolorów i uwaga, w rozmiarówce od XS do XXXL. Dobrze słyszycie. Kaszmir Specialist nie wyklucza większych rozmiarów. Zwróćcie uwagę na kolory. Czy Wy gdziekolwiek widzieliście taki wybór? Chcecie żółty sweterek? Bardzo proszę, będzie żółty. A może błękitny golfik, albo fioletowy lub czerwony. Absolutnie, jeśli macie jakiś swój ukochany kolor i marzycie o kaszmirowym wyborze właśnie w tym kolorze, to na pewno tu znajdziecie. Już wiemy, że znajdziemy wybór w wielu rozmiarach. Wiemy o tym, że w różnych kolorach. I jeszcze dodatkowo dla panów, bo Kaszmir Specjalist to nie tylko swetry dla pań, ale również dla panów. Kaszmir to wybór, elegancja i jakość na lata. To z pewnością jedno z najmilszych doznań sensorycznych, jakie można zafundować sobie w swetrze. Niestety jest też uzależniający. Jak się zaczyna nosić kaszmirowe swetry, to trzeba przyznać, że ciężko potem wrócić do tych sztywniejszych wełnianych. Kaszmir Specialist ma swój polski sklep internetowy dokładnie pod tym adresem, a jeśli w przeciągu 7 dni zdecydujecie się na zakup, to z kodem Pani od jakości będzie 10% zniżki. Jeśli szukacie kaszmirowej jakości, to rozgośćcie się i zapraszam, bo ten adres jest wart zapamiętania.